Nikt nie podchodzi do obrońcy gospodarze.
Tak, dużo czasu ma Głowacki, zobaczymy co wymyśli. Fajne podanie tutaj do Krystiana Kwiecia, on na pewno nie był spalony.
Piękne podanie. Ładnie teraz Krystian Kwiecień blisko.
Krystian Kwiecień wchodzi i wystrzał, ależ...
No ale naprawdę było bardzo blisko.
Kolejna akcja Wilkowianki.
No myślę, że na razie, Paweł, to chyba była najlepsza akcja Wilkowianki.
Zdecydowanie. O, Kufel, wrzutka jest tutaj, Licerski, poprzeczka!
Kufel i Licnerski, poprzeczka! Jeszcze Kwiecień!
Będzie dobicie Kwietnia. Jest gol!
Do pustej bramki!
jeden do zera, Krystian Kwiecień tym razem zdążył.
Tak jak mówiliśmy, tak.
Wszystko się nagrało, Krystian. Masz swoje trafienie na antenie P cztery P jeden do zera Wilkowianka Wilków prowadzi z Huraganem Proboszczów.
Tego nie przerwaliśmy tego.
Patryk Skarbek do Wolaka. Fajnie zauważył tutaj na lewym skrzydle Kufla, ten bez od razu.
Z pierwszej piłki. Jeszcze Wróbel na szesnastym metrze.
Jezus Maria, ależ to było uderzenie Sebastiana Wróbla.
Poprzeczka!
Prawe skrzydło do Pińczyńskiego. Pińczyński, krótka gra z Sebastianem Wróblem, ten będzie dośrodkowywał. No długi słupek, fajna piłka do Listerskiego, strzał!
Pięknie do Licnerskiego i słupek!
I kolejna interwencja Jakimowskiego.
Nie ma szczęścia, Alan teraz pokazuje.
Przyspiesza grę Gontarek do Wróbla, ten fajnie podaje do Dominika Wolaka.
Ładne zagranie z zewnętrzną częścią stopy. Dominik Wolak.
Nawinięty obrońca Proboszowa, czy będzie uderzenie?
szesnasty metr.
Podanie do Listerskiego, ależ koronkę.
Licnerski. Jeszcze kolejne podania. Strzał Licnerskiego.
Minimalnie minął się z piłką, jednak ta pod nogami Patryka Skarbka. Jest Kufel w polu karnym.
Jeszcze Kufel. Nie koniec tej akcji Wilkowa. Jachimowski.
Jakimowski paruje to na rzut rożny. Patryk Skarbek miał tu chwilę, ależ podanie do Sebastiana Wróbla, nawinął sobie obrońcę i des...
Ofiarnie tam. Ładny do Wróbel, wró Wróbel, lewa noga. Ma Jezus Maria, znowu słupek.
Ależ ma... Jadach cofnął się po piłkę, atakowany przez Dominika Wolaka. Podanie do Więdłochy, ten znalazł Kaweckiego.
Teraz niebezpiecznie pod bramką Wilkowianki.
Uderzenie z...
Jeszcze szansa na oddanie znowu dwa razy Sojka tutaj.
Oj, świetnie Adrian Sojka. Kręci bezpośrednio piłkę do bramki, to wycofają go zawodnicy.
Czy... Aha. Dobra, i teraz następny. Fajnie przystrzyżony. Mhm. Łydka się, słuchajcie, zacięła.
Słuchaj, a propos przystrzyżenia, tutaj również coś prywatnego Sebastian na co dzień jest fryzjerem, ale tutaj goli Dominik Wolak ekipę Huraganu Proboszczów, podwyższając prowadzenie Wilkowianki na dwa do zera.
Zacięta ły... A! Wiedziałam!
Wilkowianka jest już o krok bliżej kolejnych trzech punktów.
Ciekawe, czy pokusi się o próbę oddania do strzału.
Tak, po długim rogu wkrętka.
Ależ było blisko.
Oj, to się akurat na takim pułapie, że nie wiadomo było, czy klatka, czy główka. I koniec końców piłka znalazła się w rękach Jachimowskiego.
I szybki teraz zwrot akcji.
Ależ teraz Wilków i jest gol kontaktowy!
Pięknie. Co za bramka!
Z numerem dwudziestym trzecim Więdłocha wpisuje się na listę strzelców, ależ to było uderzenie!
Gładkie wejście teraz tutaj zawodników.
Się w Wilkowie przeciwko rezerwom Górnika z Otyria. No zagrać o, o to, co najcenniejsze.
Teraz gol!
Jest gol! Jest gol Sebastian Skrzypek!
Pięknie się tam znalazł na drugim słupku.
Ta, ta piłka przeszła niemiłosiernie wszystkich w polu karnym. Tam czekał na nią Sebastian Skrzypek, który co jak co, ale głową grać potrafi, co nam pokazał przed chwilą.
Ale naprawdę jeszcze
Gontarek z Wróblem.
Rozpędził się tam Sebastian Wróbel.
Dużo miejsca dla tego zawodnika. Nawija. Znowu uderzenie i jest gol!
I strzał!
Ależ to zrobił Sebastian Wróbel.
Sebastian Wróbel! Znikąd, znikąd!
<laughs> W końcu ma swoje trafienie Sebastian Wróbel, który ze swojej kępki uderzył tam, gdzie chciał. To jest zawodnikiem, który z niejednego piłkarskiego pieca chleb jadł. Także taka gra jak najbardziej jest dla niego bułką z masłem.
Gałązka. Ładnie teraz Kufla znalazł.
I czy teraz nie zakończy tego strzałem w gol?
I gol! pięć do jednego! Piękna akcja, Adrian Gałązka super zauważył swojego kolegę z drużyny. Podanie do Dawida Kufla i ten egzekutor.
Nagrywa w kierunku Kaweckiego.
Niebezpiecznie tam odpuścili teraz zawodnicy Wilkowianki.
Więdłocha.
Blisko, blisko. Pusta bramka.
Stańczyk minął się z piłką.
Zdanie.
Oj, idzie tutaj na przebój Wróbel. Brak zdecydowanie Stańczyka.
Wrócił do bramki.
Wró- nie, nie, niewiele brakło.
Bramka. Niestety nie.
Trzy minuty, co najmniej trzy minuty dłużej zagramy dzisiaj w Wilkowie. A więc jest jeszcze trochę czasu na zmianę wyniku. Dobrze, ależ to było uderzenie!
Piękne uderzenie, nie.
Jurasik, dużo czasu.
Jurasik. Strzał z dystansu.
Była chyba ręka, tak? Będzie rzut karny dla Wilkowianki. Adam Pałka pewnie, mimo gdzieś, że został Jachimowski.
Pałka. Pewnym strzałem.
W tym momencie sześć do jednego i takim oto wynikiem zakończyło się to spotkanie. Arbiter zakończył mecz.
Partnerem kanału jest Centrum Sportu Amatorskiego.